Anioł, anioł stróż powiedział, że wiara daje ci miłość. Wiara daje ci pokój i miłość, a to jest właśnie orędzie pokoju i miłości. Czyli wiara to ci daje. Ty nie masz uwielbiać swojego krewnego, tylko Jezusa Chrystusa. Świat dookoła pokazuje ci innego Boga, który nie istnieje, rozumiesz? Bóg jest Bogiem miłości. Ty nie, do, ty nie dostrzegasz tej miłości. Dlaczego? No bo świat ci pokazuje Boga, który nie istnieje. Spaczony obraz Boga ci świat pokazuje. Twoi znajomi krewni dookoła taki obraz ci pokazują. Anioł stróż powiedział, że Bóg jest Bogiem miłości. Ty tego nie widzisz, no bo świat ci tego nie pokazuje. Dzięki modlitwie odczujesz, że Jezus cię kocha. Anioł stróż powiedział, że Bóg kocha każdego człowieka, a świat dookoła pokazuje ci, że Bóg kocha tylko wybranych. Co to jest świat? Świat to są twoi koledzy, znajomi oraz bliscy krewni, rozumiesz? A więc chwała niech będzie Bogu za to, że będziesz odnowiony już niedługo. Odnowiona będziesz. To powiedział Daniel, anioł stróż, który ją odnowił i ciebie również odnowi. Tylko się musisz otworzyć. dwudziesty trzeci czerwiec osiemdziesiąt sześć. Bóg jest pokojem. Pokój jest miłością. Daniel. W tym dniu się nie przywitał, nie? W taki sposób jak zazwyczaj. Tylko powiedział, że Bóg jest pokojem. No to, no to jeśli Bóg jest pokojem, to dlaczego mamy niepokój na świecie? To znaczy, że w Europie żyjecie bez Boga. No bo Bóg jest pokojem, no nie? Logiczne. Z kolei pokój jest miłością. No to dlaczego w Polsce jest podział? Szczególnie polityczny? No bo nie ma pokoju tak, jak powinno być. Czyli nie ma jakby Boga. Dlatego macie podział w Polsce polityczny i nie tylko. Po prostu w Europie, w Polsce zrobiliście sobie sami Boga. To powiedział Daniel, anioł stróż pokoju.